Ej, idziemy potem na Gartika?
A, Diables, ja nie mogłem znaleźć go po prostu, sorry tam.
Pytaj się prime time'u.
Ja bym
Mapę.
Stasio może na IC.
Love with Canon.
O, no i to mi się podoba.
No
Exe Diables.
Ej, znaleźli podobno Tom.
Wrak.
Weź już kurwa, zwierzak!
Jezus, wow.
Ja to mówiłem już zwierzak.
Nie, mówiłeś. Mówiłeś, że nie mają tlenu, a znaleźli i że Ich ta.
Powiedziałem, że zginęli.
No way, no way.
No.
Mówiłem, że ich zgniotło.
O, papa. Ile to trwa? O kurwa! Dobra, mamy tyle ról, które coś mogą zrobić z ciałem. O kurwa. Czy Kenon jest mordercą?
Ewron zabił, Ewron zabił, Ewron zabił z Kenonem, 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 szli z góry z tego.
Ale są trzy fragi, gościu.
Tak, ale Ewron zabił z Kenonem, szli od ciał i nie zraportowali, Ewron wentował.
Ale ty jesteś jesterem chyba, Diables.
Diables jest albo jesterem, albo
Diables tak jesterem, że to jest
Słuchajcie, nie.
To głosowanie może, bo jak Diables
<laughs> To jest staję flesza i już mówię sobie, o kurwa, papa, no nie? I nie ruszam się, nie uciekam nigdzie. I jest koniec flesza i jest jeden frag. Po czym Diables przybiega na miejsce i zaczyna drzeć mordę. Ewron zabił, Ewron zabił, Ewron zabił!
Dwa fragi obok siebie, dwa fragi obok siebie.
Diables, Exe albo Jester.
Nie, ale czekaj, bo Diables
Dobra, czy ktoś wiemy o innych?
Thorek, ej, on wotuje na dwie osoby. On
Mówię, że dwa ciała tam były.
No były dwa!
Tak,
Generalnie przy kamerach było 6 osób, dostaliśmy flesza.
No
Dostaliśmy flesza i po fleszu byłem tylko ja i ciało, nie? W sensie i potem...
Biegaliście z lewej z góry, bo was tam widziałem, nie?
I potem...
Ale pamiętaj, że mógł się szeryf zabić, od weterana odbić, dwóch impostorów zabić, jeśli nie był tam flash.
No to Kenon.
Ludzi.
Aha.
Generalnie Ewron jest taka sytuacja, że jak ja zbiegałem w dół o dwa, to wy wbiegaliście od lewej do góry do elektryka byliście, nie?
Tak,
Ktoś zapił w dół za mną, ale nie widziałem daleko, kto to był.
znaczy, ja się nie zdziwię, jeżeli to jest Diables i dlatego tak teraz puszuję, bo tylko...
Ja jestem mystikiem.
Ale generalnie
Ja jestem mystikiem.
Jak poszedł report, to widziałem nóżki, które biegną za mną.
Ale skoro... Przed chwilą sam powiedziałeś, że on dopiero przybiegł tam. To jest twoje słowa, to są.
No tak. No wiadomo.
No to jak mógł zabić, jak dopiero tam przybiegł?
Bo jest drugie ciało, bo jest jeszcze drugie ciało.
Ja mówię, ja jestem mystikiem.
ale...
Te dwa ciała padały w małych odstępach czasu i jak biegłem w tamte miejsce, gdzie były ciała, były dwa ciała i stamtąd uciekał Ewron i Kenon.
Z Diabluchem.
Myślę, że Diables
Go w Diablesa, go w Diablesa, go w Diablesa. Diables nie jest jesterem, ale na pewno nie jest dobry.
Sam napierałeś, że
A poczekajcie.
Nie powiedziałem takiego ani razu.
Chcę zrobić jedną rzecz. Próbuję na Diablesie coś.
Nie, no
No to Exit się wyjął i Kenon był killerem.
Ale jak mogą być killerami, jak mówią, że dostali Ale
Bo byli!
A uwierzysz im, Mitrix? Wierzysz im?
Ja im wierzę.
Stasiu, a ty albo tam nieważne.
Dzięki, Kiślu, naprawdę.
Wiele wniosłem, wiem, ale to trzeba poczekać. Mam przemówienie na przerwie.
<laughs> Cię kocham.
<laughs> Zbyty.
Cybyty. HWDP. Ej. A, bo ja nie mogę robić tasków. Kenon. To Diables, no joke. No tak. <laughs> Go push na niego w next. Kto tu przebiegał? Ta osoba dała mi flesza. I zginąłem, bo Kenon zginął. Pokchamp. Pokchamp, pokchamp, pokchamp.
Co, ten Kenon jest czy nie? O
No, szybko idzie.
No to zwierzak opowiadaj.
Dobra,
Czekaj, co? Ja byłem przekonany, że to Kamil zabił.
To jest self-report w tym momencie.
Ja
Byłem na Witalsach i dosłownie, no nie wiem, sekundę, 2 sekundy temu był jeden frag.
Za ten roczek.
Ja myślałem, stary, ja zgłaszam ciało,
A Matrixa ja
When I see you again.
Ja ci powiem tak, zgłaszam ciało, bo myślałem, że to zabił Kamil, nie? A patrzę, a Kamil nie żyje.
A what if...
No to ja nie wiem.
A co jeżeli to jest w ogóle jakaś jest historia, w której jeden z nich był altruistą i za szybki
Obok kogo staje zwierzak?
No mówicie, że Kamil!
Dobra.
Zgłaszam, a Kamil nie żyje,
Czekaj, co, ale co się dzieje? Bo jeszcze raz, ja troszeczkę się pogubiłem.
Sadg, Angela Phantom!
A, bo dwie osoby zgłosiły.
To była Angela wygrała, moja pani.
Znaczy ja, Mitrix jest czysty, więc ja mu wierzę, nie?
Przypominam, że
Nie wygra.
Nie mógł zabić nic w pierwszej
Jest z dwóch killerów i tyle żywych.
Ale to w pierwszej.
Czemu na mnie od razu zagłosowałeś?
Bo powiedzieli self-report, więc zagłosowałem na ciebie.
Dziękuję ci. Jesteś
Czemu ja mam dwa głosy?
Uch.
Czemu ja mam dwa głosy, kurwa, no?
Dwóch złych.
Dwóch impostorów może być jeszcze.
Głosuj na Norfa.
Piesek.
To...
Obrzydliwe.
Co?
No. Ewron rób taski, no przecież dopiero co stałem się crewmate'em, are you dumb? Rób taski! Stałem się w tym momencie crewmate'em, jak zginąłem. Ale idę zrobić. Rób taski, Ragey. <laughs> Dobra, pyk, pyk, pyk. Robiłem kabelki. Robiłem kabelki. Dobra. Dobra.
Ewron hej, Ewron hej, Ewron hej, dawaj alimenty. Subprime.
Dziękuję bardzo, Dniec nie. Ja nie będę płacił za dziecko.
Chcesz, to masz, ale ja alimentów płacić nie będę. Sorry, wywalony.
O mać.
AK7. O nie, Thorek zginął, był jesterem, mógł też wygrać, kiślu. A Norw jest cynicznym i ma 6 na 8. A Hadesiak Exi, wszyscy mają 8.
W prawym górnym na potionach czekam, aż mi się skończą. Zostało mi jakieś 8 sekund, to co?
Ej, Matrix to jest akcja jakaś.
A ty co, Kiślu, robiłeś?
Dostałem na kamerach cały czas.
I co widziałeś na kamerach?
No jak biegacie po mapie i widziałem, jak duszka gania ktoś.
Ewron Dzionek mija? Dobrze, Tyler. Dobrze, Tyler.
Zielony duszek po na kamerach.
Był zielony duszek, widziałem
Zobacz, The Poland News na
No.
go w pewnym momencie w medyku.
Twitterze potwierdzili rozpadnięcie się tej łodzi podwodnej.
Ej, o co chodzi w ogóle?
No jak biegałem do
Ktoś zajebał...
Sprawdzam, sprawdzam.
elektryka, to no nie paliły się kamery.
Nie no, cały czas były kamery przecież zapalone, cały czas stałem na kamerach.
Czy jest na przykład 5 na 8? Ilość zrobionych tasków.
Bo ja tam Torka zostawiałem.
Ile się zrobiło tasków? Juna ma 3 zrobione, Hadesiak wszystkie, Exi wszystkie,
A nie, ale nie widziałem Norfa też.
North prawa góra.
No więc...
Angelka 4.
Ja Norfa na przykład nie widziałem teraz cały czas też, więc jakby...
Zostawiłem sobie potiony na ostatnie, a to tam trzeba czekać minuty
Ale niezła była mobilizacja, co? Cały świat w sumie
No to
zostaje.
śledził
No
fakt, no to fakt.
Duch mi widział.
ja jestem inżynierem, więc się licytujcie, kim wy jesteście.
losy.
Okej.
Okej, a ty, Kisiu, kim jesteś?
A ty kim jesteś?
Powiem, stary, jestem snitchem,
O,
O, ty...
zostały mi dwa potiony i ten, i zostawiłem sobie karty tą, obracanie karty do skanowania przy stole.
powalona sytuacja.
Okej.
A
Mi została woda tylko w sumie.
która woda?
Everdon, przestań.
Nadal nie powiedziałeś, kim jesteś.
Baniak z wodą.
Jaką rolą?
Wolę nie mówić, bo się
Ale jak masz się w trójkę jest jeden impostor albo jakiś
Nie, ty jesteś...
Ewron będzie jutro streamek czy wolny?
neutralna rola.
Jutro jest ostatni piątek.
No dobra, to nie możecie mnie
Tamten miał być ostatni piątek, ale
No mów, Kisiu, jaką jesteś rolą?
Ja głosuję na
Nie możemy tutaj.
pomyliło mi się, myślałem, że GTA startuje w piątek, a nie w sobotę.
Jaką jesteś rolą?
Więc jutro
Vigilante!
Dobrze, to ty jesteś impostorem, ponieważ były naprawione, wszystko było naprawione w sekundę jak inżynier, więc no.
ostatni day off. Jutro ostatni day off.
Exi był Vigilante, bo powiedział, czy może coś testować.
Trzymaj się.
Oj, kurczę, dobrze jesteście.
Bo to była poprzednia runda.
Trzymaj się, jakiś.
Nie wiem, na razie hej.
Brawo!
Sadgę.
No ale dobrze mi szło, jestem dumny.
Rafał, ja mam pytanie, Rafał.
No, no.
Ja wybiegam z elektryka, ty mnie zabijasz i mnie ciągniesz do kamer i tam zostajesz.
No. Skończyli.
Hadesiak?
Loading.